Ścina, niestety musiała być F P S-ów mi przez te spa-, mob spadło i po prostu przerwało to. Bo po prostu ilość F P S-ów zniszczyła po prostu wszystko, przerywa.
Czemu tam jest żelazo?
Nie.
A z zombiaków wypadło pewnie. Ale to są śmieci, trzeba to wywalić. Widzisz to?
Może wypadnie marchewka.
No właśnie, marchew. Marchewka. O kurde, mój miecz!
Musisz tam dać skrzynkę, żeby to do skrzynki szło wszystko. Bo exp idzie do nas, ale rzeczy. Kurczę, ja muszę coś zobaczyć tutaj. No, ty, tam był cały ten. Wiesz co? Trzeba tutaj zrobić płotki, bo exp nie będzie ten przechodził. Jeszcze, jeszcze ogarniemy to trochę i ten, i pójdziemy do kopalni. Okej. Ja już mam płotki.
Czekaj, to jakoś trzeba inaczej zrobić.
Tak, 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 tak. I tutaj będzie tak, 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 tak. Nie, tutaj, tutaj, tu. O, o, o. Wstań, super. Czekaj.
Weź postaw tutaj ten płotek. Patrz tutaj.
Patrz, tutaj mam.
Tutaj postaw ten płotek. Patrz tutaj tak, o właśnie.
Okej. A podwójna skrzynia?
Tak, a czemu to się nie wlewa?
Ej, dawaj pojedynczo.
A ja wiem, czemu się nie wlewa.
Pojedynczo weź. O.
A ja wiem, czemu się nie wlewa.
Czemu? No, poczekaj, zaraz będzie się wlewało, patrz. Bo na razie nie ma tego.
Ej.
Patrz, widzisz, teraz zostaje cały tu.
Patrz, odsuń się, odsuń się. Patrz. Aha, dla, wiem dlaczego.
Kicha miła i mogiła. Muszę tam zrobić to na chwilę.
Patrz dlaczego, tylko...
Ale tu musi, ale na dole nie m-. A weź rozwal to i postaw jeszcze raz. I postaw jeszcze raz. Kicha miła i mogiła. I teraz poszło tam, do tego.
Czekaj.
No to tam nie pu-, wiesz co? Rozwal to. Patrz, patrz, musisz to rozwalić.
Na przykład, zaczekaj. Na przykład coś takiego. E.
No tam nie ma już tego, rozumiesz? No ja nie mogę wejść. Ty. Patrz. Rozwal lejek, lejek rozwal.
No.
I teraz tak. Ej, masz, masz wiadro?
O cholera. E, mam.
Czekaj.
Zaczynam się trochę.
Odsuń się. No panie, możemy teraz wyjść, no.
No i jak?
Odsuń się.
Tak.
Jest! No, walnął.
Żeś mnie walnął.
Ale nie, to zombiak się walnął.
Ta, aha, okej. No to weź się ten, przesuń. Przesuń się.
Już.
No i teraz tak trzeba zrobić. Patrz. Yy, rozwaliłeś lejek?
A tego.
Rozwaliłeś. Dobra, daj mi to wiaderko. Daj wiaderko.
Czekaj, bo to skrzynia.
Szybkie atakowanie, zaraz zginę, kurde. Tu, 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 tu.
Okej,
Ta, super. Nie. No kurde.
no nice, teraz się nie dostanę. O.
Dobra, no i teraz mm, rozwaliłeś tam, co nie?
Mhm.
To trzeba teraz zabudować szybko mob spawner. Dobra. Wbijam tam. Daj mi wiaderko.
Słyszałeś to?
Ta. Daj mi wiaderko. Ta, super. Aha.
Co to było?
Ty w ogóle masz ten katar i śmiejesz się jak świnia kaszel.
Wiem. O kurde. Ogólnie po nazwie odcinka wiecie, gdzie pójdziemy. I ogólnie zaraz to zrobimy.
Dawaj lejek.
Gdzie?
Czekaj. Yy, skrzynię najpierw postaw tutaj. Tutaj postaw najpierw skrzynię.
Tu gdzie ty jesteś?
Tak. Nie, tu, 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 tutaj. Yy, weź lejek, postaw na tym. Dobra.
O, teraz to będzie, patrz, patrz, patrz.
No teraz to działa, nie?
Teraz to działa, no nie?
No teraz działa, bo trzeba było ten... Tam wszystko... Mm, to trzeba było przerobić, nie? Teraz suń się, później to naprawimy. To znaczy dokładnie za chwilę. Dobra? Rozwalamy to. Tak, tak. I tak. Tak, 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 tak.
O!
Tak, tak. I tak, tak.
Czekaj, na przykład zabiję go. Czekaj. Zostaw go. I rzeczy poleciały? Zaczekaj.
Nie, poleciał exp, to wiem.
Dwie pochodnie to są.
No bo ten, bo spłynęły. Kurde, jak stamtąd weźmiemy tamtą pochodnię.
Ale źle.
Dobra, nieważne.
Co, czemu ty to to, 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 to,
No, no bo tam się respią moby i tam, i później spływają tu i musisz iść z tej strony ciągle albo tu, albo tam. Boże, co, czym ja biję?
Trzy razy! Żelazo.
No ja chcę, żeby wypadła marchewka. Ty dostałeś to żelazo.
Wiesz co? Zrobię tak po prostu. Duża skrzynia.
No dobra. I teraz trzeba inaczej to zrobić, żeby ładniej to wyglądało i w ogóle... Tak, tak. Yy, półpłytka jedna.
Dobra, już wyszło sześć. <laughs> A ja sobie dzisiaj sam pojechał nad jezioro, ale kurde, jesteś chory. Yy, to mi niepotrzebne.
Dobra, wywalę parę rzeczy, bo to normalnie. Taki syf, taki syf, taki syf, że normalnie to się nie nazywa syf. Nie wiem to. Proszę.
Patrz, i tutaj możesz sobie tak, tutaj jest taka szpara i możesz sobie przez nią patrzeć, nie? Patrz, widzisz, tutaj masz taką szparę. Yy, poczekaj.
Patyk wyleciał.
No, to weź ten patyk. To, to jest mój, no to jest mój patyk, a z, ten.
Po co mi ten patyk?
Półpłytki tutaj są. Dlatego nie możesz, gripson. Wy, wyleciał ziemniak. Ziemniak, widziałem to.
Ziemniak. Ziemniak wyleciał.
Ziemniak, ale normalny? To zasadzimy ziemniaka, chodź.
Normalny.
Super, mamy ziemniaka. W ogóle z nich może jeszcze wypaść marchewka.
Fajnie by było, nie?
No. Chodź.
I tutaj.
A nie, nie tu.
Nie, to tutaj.
Gdzie ty przyszłeś?
W lewo.
Tutaj.
Tak, i w lewo.
Ja już się tutaj nie odnajduję, stary. Trzeba jakoś to zaznaczyć.
O, koń. A nie, bo ja mam ręce coś.
Pa, patykiem chciał go oswoić. Nie oswajaj go.
Ale słabo ma staty.
Ostrość nie mam aspektu. Ej, muszę sobie chyba zrobić aspekt ognia na miecz. Dobra, tam wszystko ogarnęliśmy. Mie- mieliśmy jeszcze coś zrobić z tym? Czy nie?
A z czym?
No z cave'em.
Nie, to wszystko.
Wszystko no. I, I tak przed sekundą coś mówiliśmy o tym, że musimy coś zrobić. Pewnie takie, albo a, i zapomnieliśmy.
Ej, właśnie, Patryk, ile masz świńskiego mięsa? Ile masz mięsa świni?
Nie wiem, mało. Chyba.
A w skrzyniach?
Ta, ta, mhm, mhm.
Co ta, co ta, co?
Widziałeś, co zrobiłem? Chciałem zaskoczyć tam i sparzył ją z pół serduszka. Ej, to trzeba będzie rozwalić. Kurczę, to, to zrobili silnik.
A właśnie, sadzimy ziemniaka?
No. A, ziemniak, no tak.
Na razie tutaj posadzę.
Kurde. Ziemniaka tam nie sadzisz. Weź tego ziemniaka.
Na razie.
Ziemniaka.
I tak nie wylatuje. Nie.
No, jakie welcome.
Chciałem go zjeść.
Welcome home. We, weź to znieś tutaj.
Te dwa?
Te dwa zniszcz. To teraz sobie tutaj rozwalimy. I idziemy. Tutaj zbudujemy taki pokój z ziemniakami.
Z ziemniakami życia. Ej, poczekaj, muszę iść do mojego, do mojej szafki. Muszę tutaj dać jakieś parę itemsów. Ripson. Ta. Plecy się bolą, stary dziadku.
No.
Czekaj. Tutaj tak, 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 tak. Masz jakieś pochodnie? Ty?
Mam sześć.
Ripson. Czekaj.
Mam sześć. Ty masz jedną, widzę.
No super. <laughs> Gratulacje.
Masz pięć.
Gdzie?
Przy swoim ekwipunku.
A no ta, ty, ale ślepy, ślepy jestem.
No.
Ciężko mi zauważyć to. Ty.
Smycz biorę to, to co mi się naj, to co się najbardziej przydaje, przyda, to biorę, okej?
Ej, przepal kamień zwykły. Idź przepal.
Po co?
A po to weź idź przepal. O, na pół płytki.
Na te półpłytki?
Dobra, już nie ten. Wiem już, co zrobię.
Takie prawie już.
Ta. Co? Patrz. Bogactwo żelaza, yeah.
No fajnie by było, jakby, jak, <coughs> jakby zamiast tego żelaza były diaksy, a zamiast tego węgla szmaragdy, no to było mega, nie?
Tak.
Derta nie ma. O, tutaj jest piętnaście derta.
Oj, ty chory jesteś, jak zaciągasz ten nos, to masakra, nie?
Pytam się. Nienawidzę swojego życia, płyn. A myśmy mieli kolczugi hełm, no to byśmy zrobili szachownicę, nie?
No tak. O! Teraz to zabudujemy.
Gdzie postawić tą ziemię?
Nie wiem. Zgadnij.
A ja wiem gdzie.
No. A, ziemię masz. Boże, na ziemniaki. I zjem teraz arbuza.
Pół serduszka dalej miałeś. Starczy.
Do kąta.
No i zostaw.
I daj tutaj drzwi, dobra?
Pomóż sobie.
Właśnie, tu mamy zbroję złote dla konika. Chyba. Więc B.
Lucky. Masz tą ziemię?
Mam.
No to poczekaj, teraz trzeba będzie to rozwalić tu.
Ale mamy jednego ziemniaka, więc wiesz.
No tak, no to na razie trzeba go będzie rozsadzić, nie? I tą ziemię, patrz, zrobimy coś takiego. Weź y, wiaderko z wodą, weź i tutaj nalejesz, a ja tutaj jeszcze to ogarnę trochę. Pochodnie będą musiały być tutaj. Tutaj będę. Zrobimy tutaj.
A czy to jeszcze mamy pięćdziesiąt żelaza?
Tak, taki znak.
Zobacz. Jeszcze mamy tutaj pięćdziesiąt żelaza.
Gdzie?
W tej skrzyni.
W tej?
Tak.
Yy. O, ja mam u siebie wiaderko. Dobra, to już, już dwa napełnić i tam napełnimy to.
Już mam.
Nie no, musimy tak, żeby to było wyrównane jakoś.
Stoliczek. Ej, kiedyś czy... Ej, wa... Ej właśnie, trzeba będzie wyprawę zrobić po papugi. Ej, kiedy... Ej, zaraz będziemy musieli iść tak po... Po, wiesz.
I co?
No, że, no, po kopalnię.
Idź tam. Wiaderko.
Jeszcze trochę.
No, możemy tak zrobić, patrz. Idź tam po, jed- po jeszcze jedno wiaderko. Na chwilę to weźmiemy. Okej. Czyli możemy na przykład wziąć stąd. A, widziałeś? To?
No przecież ja to postawiłem tą wodę, nie?
Po, po co? Ten już nie. Ja już postawię. Że już nie będzie tak.
<coughs>
No wezmę.
Ma wodę.
A po co ci woda? Już, już teraz niepotrzebna jest.
To będzie tak wypływać, zobacz.
No tak, wiem, tylko tutaj zrobiłem jeszcze drugie.
O, tak może być.
W razie czego tak lepiej wygląda. No. Tutaj daj ziemię.
Gdzie?
Tutaj.
To zaczekaj.
A tutaj wezmę jeszcze to, tutaj przyłożę.
Napraw pochodnie, bo tam niechcący rozwaliłem.
No ja mam przy sobie.
Nie, tutaj masz zrobić ten list. Tutaj o, tu o, żeby nie było widać wody. Tutaj. No, no dawaj.
To tak dwa będą.
Ale jak mają być dwa, no to musimy jakoś zrobić, żeby po drugiej stronie też było jakoś tak.
Gdzie ziemniak?
Nie masz ziemniaka?
Czekaj. Ej, no ja kocham Boga miałem.
A tutaj czasem nie posadziłeś?
Nie, to są trzciny. Znaczy nie trzciny, tylko te. Gdzie jest ziemniak?
Ty, później przewiniemy nagranie, to może się dowiemy.
Kurde. Gdzie jest ziemniak?
Dobra, chodź, może kolejny nam wydropi, ale już tam w razie czego przyszykowaliśmy. Trudno.
Czekaj, poszukam. Czekaj, będę szukał, ty. Ale już się noc robi. Jakie... Ej, ej, jak, jak... Ja nic nie pamiętam, żeby... Nie, to nie jest ziemniak.
No pa, jeszcze się nie, nie spełniły moby. Przez ten czas to było.
No bo trzeba przy nich chyba być.
E? Dobra, dawaj, daj jakieś ziemniaki. Zio, ziomniory daj.
Ale fail normalnie.
Dawaj mi ziemniaki.
Tutaj nigdzie nie położyłem.
Ty nie chcą się spełnić ziemniaki. Znaczy to. Potwory. Ej.
Nie chcę się spełnić ziemniaki.
Dobra.
Dobra, to może na razie idziemy tego, na tą wyprawę.
No, na wyprawę i kończymy odcinek, czy nie?
Do kopalni.
Ta.
Idziemy do kopalni.
Ta.
No i potem kończymy odcinek. Dobra, to już idziemy, bo...
Albo wiecie co? Ty, a może w następnym odcinku byśmy to zrobili?
No już ten...
Bo, no bo wtedy, teraz ogarnialiśmy ten.
Ten, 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 co, po co tak nazwałem odcinek?
Później przerobisz nazwę.
Nie no, dawaj, teraz idziemy na wyprawę.
Nie. Teraz nie. W następnym odcinku.
Wybuch koło ciebie creeper. Tutaj.
Y, dawaj, a mo i byśmy może nagrali z Infinite Warfare, jak gramy. Byśmy mogli.
Dobra, to, to ten odcinek...
Ale może, to jest nie wiadomo jeszcze.
No właśnie. No to... Ten...
Lajkujcie, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.
No to ten odcinek y, po nazwie Nie wierzcie mu.
Kolejny creeper, nie? No dobra, no.
No to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i na raz.